No cóż, jeżeli chodzi o Odyseję Kosmiczną, to w ogóle sytuacja, w której komputer przejmuje niejako prowadzenie, też nie jest taka znowuż nowa.
Tak. No i jeszcze jedna ciekawostka, że zasłużony scenarzysta David G. Eckholt też ma na sumieniu kilka całkiem ciekawych opowiadań, jak i cykl powieściowy zaczynający się właściwie od przekształcenia jego scenariuszy napisanych już nie dla TOS-u, a dla TNG z kolei. Później ten scenariusz został ponownie przekształcony i w tym fanowskim New Voyages się pojawił.
Tak wszyscy się rzucają ciekawostkami, to sobie też pozwolę. Otóż ciekawostka polega na tym, że różne jest podejście do autorów piszących nowelizacje. I tutaj okazuje się, że u naszych wschodnich przyjaciół pisanie nowelizacji, broń Boże, nie jest uważane za jakąkolwiek ujmę. I nowelizacje już po zdobyciu nazwisk, bo to jest bardzo ważne, pisały gwiazdy tej klasy co Łukianienko i Pierunow.
Mhm.
I bardzo słusznie, bo tak jak powiedziałam, tego nie może robić byle kto.
Z kolei na zachodzie jest sytuacja dwuznaczna, jeśli chodzi o nowelizację, czyli autorzy, którzy piszą w tych światach, powiedzmy, osadzonych, no zdarza się, że zeszli na psy poniekąd. Na przykład Timothy Zahn się że tak ładnie debiutował, a w tej chwili pisze Star Warsy po kolei. A jednocześnie, żeby było zabawniej, zdarza się, że uznani pisarze są mimo to poproszeni o pisanie czegoś gdzieś tam osadzonego i nie odmawiają, czyli nie przymierzając na Haldeman zaczynał od tego, ale na przykład Asimov fantastyczną powieść, nowelizację napisał już mając dużą pozycję.
Mhm.
Fakt, że mu to wyszło dość kiepsko, ale spodobało mu się na tyle, że napisał ciąg dalszy później. Napisał nowelizację wierną, czyli dokładnie to, co było w scenariuszu filmowym, więc żadnej komplikacji wątków w tle. Z kolei podobny status co nowelizację ma dopisywanie ciągów dalszych innym pisarzom. Mimo to, jak Asimowowi się zeszło, no to pisarze dość cenieni, czyli Benford, Beer, Tarzani, Hill i Bis, zostali poproszeni o dopisanie ciągu dalszego, poniekąd ciągu dalszego.
Ciągu dalszego, kropka.
Tak, ale ciągu dalszego wehikułem i Asimowa, <laughs> dalszego Seldona i napisali notabene. Najmocniej został zjechany Benford za to, że najwięcej swoich pomysłów tam powkładał, mi się to notabene podobało nawet.
No właśnie.
Bo chciał pokazać, jak ta cała psychohisteria mogła wyglądać i powstać. Notabene jest jeszcze jedna rzecz, że Jest taki przepis, czy jak to nazwać, że właśnie nowelizacje i powieści osadzone w cudzych światach nie mogą się ubiegać o nagrody Hugo i Nebula. Notabene to trwa cały czas dyskusja w fandomie, jak się poczyta też blogi pisarzy, wypowiedzi, czy to jest słuszne, czy niesłuszne. I to samo na przykład pamiętam, jak Sojek, koleś od Hominids i tak dalej, psioczył na to, że pisanie właśnie tylko do Star Treka i Star Trek psuje science fiction, a jednocześnie sam ma na sumieniu i projekt powieści do jednego z tych światów i do drugiego, i ponieważ tam coś z wydawnictwami nie poszło, no bo faktycznie jako pisarz dumny ze swoich zdolności szedł dość daleko, jeśli chodzi o oryginalność tego. Notabene jest pytanie, czy fabuła piątki nie pochodzi od jednego z jego scenariuszy mocno przekształconego, potem też chodziło poniekąd Boga i walkę z nim, to jednocześnie zamieszcza to z dumą jako fanfiction u siebie, więc taka ambiwalencja jest tam dość powszechna w sumie.
Eviva czuj się jak na swoim wykładzie, możesz mówić.
Tak.
Kiedy Hugh właśnie powiedział większość tego, co miałam powiedzieć, <laughs> więc niewiele mogę już tu dodać.
Mało tego, możesz nas zagłuszać.
Dobrze, to może wróćmy do samego tworzenia tego nowelizacji. Tak, właśnie o to chodzi. Jeżeli twórca filmu decyduje się na wydanie go w formie książkowej, nie może brać do tego każdego pierwszego lepszego, kto po prostu umie pisać. Bo to się mogłoby się wydawać, no nic prostszego. Obejrzę sobie film, potem przyjdę do domu, spiszę i zarobię. Nie, to jest rzecz naprawdę niełatwa. Cały kłopot polega na tym, że trzeba się wczuć w atmosferę filmu. Tą atmosferę trzeba oddać w książce. Niezależnie od tego, czy się tam rzeczywiście dopisuje coś, tak jak u Iana McIntyre, czy też nic się nie dopisuje, tak jak James Blish, ale trzeba oddać atmosferę. Doskonałym przykładem tego, jak nie należy pisać nowelizacji, jest coś, co pojawiło się na naszym rynku z naszym rodzimym serialem Nowelizacja do 07 zgłoś się.
O Boże.
No właśnie.
Coś takiego powstało?
Otóż było. No niestety. Gość, który to napisał, nie mógł się zdecydować przede wszystkim, kto jest jego grupą docelową. W związku z tym napisał coś, co można było śmiało uznać za powieść pornograficzną osnutą na tle. Tak, także niezależnie od tego wartość literacka tego pozostawała mocno wątpliwa, więc cały pomysł chyba się zamknął w dwóch czy trzech książeczkach.
No ale niemniej chyba trzeba przyznać, że pościgi Borewicza są bardzo trudne do oddania na papierze.
Gdyby to było łatwe, każdy barani łeb by to zrobił. Właśnie na tym rzecz polega, że te sprawy nie są łatwe. Tak samo i oddanie wielu odcinków Star Treka wcale nie było łatwe na papierze, a jednak powstały całe serie.
Tutaj w Polsce tego nie mamy, ale na zachodzie są nowelizacje TNG, Deep Space Nine i każdy odcinek jest obrobiony bardzo ładnie, literacko. Można nie tylko obejrzeć, można wziąć, przeczytać, zobaczyć, co człowiekowi umknęło, czego nie dało się pokazać.
Czyli to są na podstawie odcinka, czy dalszy ciąg?
Tak, nie, na podstawie odcinku, a dalszy ciąg sobie.
I tak.
Jedno sobie, drugie sobie. To nie jest tak, że...
Wbrew pozorom nie jest to przepisywanie listy dialogowych.
Tak, absolutnie nie. Szczególnie, że nie wszystkie dialogi muszą się zgadzać kropka w kropkę. To wiadomo, że czasami następują pewne zmiany. To na przykład widać w Star Trek 11, że tak się wyrażę.
To ja się mogę wypowiedzieć, ale ja bardzo chcę.
Ależ proszę uprzejmie.
Z dialogami to jest niestety straszny kłopot. Ktokolwiek, jak się czasami coś pisze, bądź nie daj Boże redagujesz, problem polega na tym, że dialog mówiony wygląda kompletnie inaczej.
Mhm. Oczywiście.
W filmie wiele rzeczy oddaje się przez wygląd postaci, przez gesty.
Przez gest, grymas twarzy.
Tego w dialogu, tego w dialogu książkowym nie zrobisz.
Intonację też.
Ponadto jest tak, że w książce musisz dialogiem oddać charakter człowieka. Więc chociażby ktoś się będzie ci wypowiadał zawsze pięknymi literackimi zdaniami i to nie tylko chodzi o to, że autor się popisuje, że ja potrafię utworzyć zdanie trzykrotnie podrzędnie złożone, ale jest to rys pana Ziutka. Czego nie musisz zrobić w filmie, bo pan Ziutek będzie chodził jak generał Jaruzelski, patrzył na wszystkich z góry i w tym momencie on już nie musi się tak wypowiadać, pomimo tego to by było niestrawne dla oglądacza, bo zwykle tak nie mówimy.
Tak.
To też nie działa w drugą stronę.
Czytasz mi w myślach. Miałam się odnieść do tych spraw. A teraz już właściwie to nie ma sensu, bo będę się powtarzać. No ale w każdym razie chodzi o to.
Bo ja chciałam powiedzieć coś mądrego.
W porządku, bardzo mądrego. Dobra, no ale w każdym razie, jeżeli chodzi o...
Można jeszcze?
Zapraszamy do kocioła, przyjdziemy jak brata.
Jeżeli chodzi o naszego umiłowanego Abramsa, którego wszyscy bardzo kochamy i podziwiamy, jak wiadomo.
Zwłaszcza za finał Lost.
Tak?
O tak, jest piękny ten finał Lost.
No tak, to było świetne, rzeczywiście.
Ale nie spoilerujcie, bo jeszcze nie widziałam.
Dlatego specjalnie mówię, że jest piękny.
Tak.
Cudowny, fascynujący.
No,
Na zobaczymy, co
A, no, tak.
tutaj
było.
To jest prawie tak piękna atmosfera jak
Abrams postanowił w każdym razie wrócić niejako tutaj do korzeni i powierzył nowelizację tego Fosterowi. Foster dosłownie stanął na głowie, żeby pozatykać większość dziur w scenariuszu.
Żeby jakoś wyjaśnić pewne sprawy. Oczywiście no wszystkiego niestety nie mógł, bo tam są takie nielogiczności, że tego się nie da naprostować. Ale ładnie opisał na przykład kwestię tego, czego się bardzo czepiano na początku, to znaczy sytuacji, w której młodociany Kirk dokonuje kradzieży i zniszczenia mienia. Mianowicie czemu on to zrobił? Dowiadujemy się dopiero od Fostera. Tego nie widać na ekranie. Scena, która mogłaby sugerować takie rozwiązanie, istniała, ale wycięto ją. Natomiast Foster ją bardzo pięknie rozwinął. Po prostu dopiero od niego się dowiadujemy, że ten samochód to nie należał do ojczyma Kirka, tylko do jego ojca. Natomiast jego ojczym pod nieobecność matki postanowił go sprzedać, bo potrzebował na coś kasy. I młody Jimmy się z tym nie zgodził. W sposób, który można uznać za bardzo, bardzo radykalny. No to samo dotyczy innego, ale poza tym to Foster tym razem widać tak po stylu, on to zrobił bardzo dobrze. Tego nie można powiedzieć. Naprawdę zrobił to świetnie. Ale...
Ale wulkan ciągle wybucha.
Proszę?
Ale wulkan ciągle wybucha.
A dlaczego wybucha? No wiadomo, bo go zniszczyli.
Nie wybucha, imploduje.
Ciągle.
No.
Zniszczyli go czerwoną materią. Romulanie, znaczy niedobitki Romulan pod przywództwem Nero, przy czym rzeczą oczywiście jest to idiotyczną, bo zamiast niszczyć wulkan mogliby się zająć własną planetą.
Tak.
I próbować uratować ludzi, no ale mniejsza o to.
Czyli w nowelizacji są rzeczy wycięte ze scenariusza.
Tak. Są rzeczy, nie ma sprawy,
Czy z filmu może?
która miała wejść do filmu. Znaczy nie ma klingońskiej niewoli Nero.
Nie ma.
Nie ma tego opisanego. Również Foster nie mógł się zmusić do tego, żeby opisać scenę, w której Spock pada na kolana przed Nero i mu się wcale nie dziwię. W każdym razie pominął to eleganckim milczeniem.
Spuścił zasłonę miłosierdzia.
Tak. Natomiast dodał coś, co do czego można mieć wątpliwości, czy to było w scenariuszu. Jeżeli było, to należy bardzo żałować, że to nie zostało pokazane na filmie. Ale jeżeli nie było, to znaczy, że Foster po prostu wspaniale sprawę rozwiązał. Jest tu scena finałowa. Scena finałowa jest zupełnie inna niż w filmie. Mianowicie na pokładzie Enterprise, który już wyruszył w następną podróż pod dowództwem świeżo mianowanego kapitana, bardzo zadowolonego z siebie, nagle pojawia się Beagle, bardzo zdrowy i cieszący się doskonałym usposobieniem.
To się pojawia?
Beagle.
Pies kapitana, pies admirała Archera, którego Scotty wysłał gdzieś tam nad ocean.
A, no jasne.
I później nie mógł go ściągnąć. To jest tak piękne domknięcie tej sprawy, że jeżeli to było w scenariuszu i Abrams tego nie wykorzystał, to należy się tylko litować nad nim.
To głupi jest.
Tylko zakończenie scenariusza oryginalne było zupełnie inne. Było, no, czy miał być William Shatner, zakończenie w ogóle scenariusza
Tak, a William Shatner, czego?
nie było tego.
Były różne wersje zakończenia.
Bo
Zawsze tak jest, że są różne wersje zakończenia scenariusza, ponieważ nie wiadomo, która zyska uznanie.
Można stwierdzili, że to jest po prostu no, takie wzięcie Shatnera po prostu do jednej sceny, gdzie miał być nie postacią, która nie żyje, tylko hologramem.
No ale Shatner musi być, bo to Shatner.
No tak.
Dobra, to ja zacznijmy skończenie, tak?
Ale wiesz co, historia kinematografii notuje bardziej bolesne przypadki, bo jak kręcono jubileuszowego 20 Jamesa Bonda, wystąpiła tam super gwiazda, czyli Sean
Oczywiście.
No,
Connery, którego potem niestety trzeba było wyciąć, bo Connery zagrał ojca Jamesa Bonda i ktoś się w ostatniej chwili zorientował, że przecież James Bond był sierotą.
No właśnie. No, ale to też głupio, bo po prostu mógł się odnaleźć ojciec.
No tak. No jak mówimy o Fosterze i o nowelizacji tak zwanej jedenastki,
Czy my wiemy, kto nas rodzi?
To jest tak.
to ja bym w tej nowelizacji jedenastki na miejscu Fostera, no ja się domyślam, że mu nie dali, napisał jedną rzecz pomiędzy sceną
Cześć.
lotu, a sceną, kiedy dostał swoją nominację młody, powiedzmy, Jim jeszcze. <laughs> Tak.
Tak.
Minęło 5 lat. Że skończył akademię i na zakończenie w uznaniu tych przeszłych zasług uznano, że się nadaje na kapitana.
Ale to jest w nowelizacji?
Nie, nie ma tego. Mówię, że ja bym to na jego miejscu się kłócił, żeby to wsadzić.
No tak. Albo kiedy dostaje awans, wszyscy tak, jest taka pauza, two beats i wszyscy zaczynają się śmiać.
No.
Tak się nie stało.
Ale to byłaby powaga psuło.
Tak, jest bardzo znaczy bardzo ciekawe, tam są oczywiście niejako sposób widzenia postaci pokazany jest.